Cześć, z tej strony Agnieszka. Dzisiejszy film będzie o paścimottanasanie. Jest to pozycja z grupy symetrycznych siadów i w której intensywnie rozciągamy tył ciała. Jeśli popatrzymy na tę pozycję pod kątem koncepcji taśm anatomicznych, to najmocniej pracujemy tam z taśmą powierzchowną tylną, która rozciąga się od podeszew stóp, poprzez tyły nóg, miednicę, mięśnie wzdłuż kręgosłupa, tutaj kark, powięź na czaszce i dochodzi aż do łuków brwiowych. Ta taśma powierzchowna tylna umożliwia nam ruch w płaszczyźnie strzałkowej, czyli do przodu i do tyłu. Ułatwia nam stabilizację i też spionizowanie części, i spionizowanie ciała. Dlatego też ona posiada kilka takich mocniejszych struktur, które też często ulegają większemu napięciu. Są to na przykład ścięgno Achillesa, więzadła krzyżowo-guzowe czy powięź krzyżowo-lędźwiowa. I teraz, kiedy my się skłaniamy do przodu, wtedy rozciągamy albo rozluźniamy tą taśmę. To trochę zależy od tego, w jaki sposób pracujemy. Kiedy się unosimy do góry albo odginamy się do tyłu, ta taśma się napina. Ona musi nam pomóc jakby utrzymać pozycję. Paścimottanasana rozciąga tyły nóg, rozciąga mięsień pośladkowy wielki, trochę plecy, w zasadzie całą taśmę tylną, uelastycznia nogi i uelastycznia nam kręgosłup. I kiedy wykonujemy ją bezwysiłkowo, czyli w zasadzie kiedy używamy bandh w tej pozycji, to też odciąża nam układ krążenia i serce. Do pogłębiania wszelkich skłonów, w tym paścimottanasany, stosujemy bandhy. Tutaj Mula Bandha, Jalandhara Bandha i głównie Uddiyana Bandha. I teraz robienie Uddiyana Bandhy podczas skłonów pomaga nam jakby zrobić bezwysiłkowo tą pozycję, bezwysiłkowo się wydłużyć i pogłębić ją. I też jakby narządy w jamie brzusznej się bardziej rozluźniają. Kiedy robimy Uddiyana Bandhę, to ciśnienie w brzuchu, które się wytwarza, pomaga nam wydłużyć kręgosłup. I tutaj nie używamy w Uddiyana Bandzie, nie używamy rąk do przeciągania się, czyli nie pracujemy rękami, ramionami, mięśniami brzucha, tułowia, klatki piersiowej. Dlatego Uddiyana Bandha pomaga jakby bardziej łagodnie wejść do pozycji. Kiedy robimy też skłony i żeby one były bardziej bezpieczne, musimy nauczyć się robić skłon z miednicy, czyli skłaniamy miednicę i ruch miednicy pociąga nam tułów i głowę do przodu. Kiedy ta miednica jest zablokowana i to jakby ten skłon jest bardziej z tułowia. Tutaj jakby w pasie się łamiemy i dosyć mocno naciągamy Nadwyrężamy sobie odcinek lędźwiowy i to nie jest dobre. Kiedy pojawiają się jakieś trudności ze skłonami do przodu, warto przyjrzeć się właśnie tej taśmie tylnej, ale też w zasadzie całemu ciału, bo jakby sztywność w miednicy niekoniecznie jest spowodowana tym, że jest taśma powierzchowna tylna tylko napięta, ale też taśma boczna, spiralna, też czasami taśma kończyny górnej. Do takich najczęstszych przyczyn napięcia napięcia jakby tyłu ciała i skrócenia tyłu ciała i trudności w paścimottanasananie możemy zaliczyć siedzący tryb życia, często też z odchyloną miednicą, bo wtedy napina się miednica, plecy, wszystko jakby ciało sztywnieje i trudno się skłonić. Chodzenie w nieodpowiednim obuwiu, zwłaszcza w butach na wysokich obcasach, które napinają i stopę, i ścięgno Achillesa, i łydki, skracają tył ciała. Do tego możemy zaliczyć też stres często, jakby taki długo utrzymujący się stres, który napina tą powięź krzyżowo-lędźwiową, czyli ten odcinek tutaj nam lędźwiowy i też powoduje, że i kręgosłup, i miednica są sztywne i trudno się skłonić. No i w zasadzie też jakby napięcia w obrębie innych taśm. Teraz zanim przystąpimy sobie zanim jakby pokażę paścimottanasanę i kilka wariantów paścimottanasany, to jakby pokażę Wam, w jaki sposób można sobie jakby wyćwiczyć ten ruch miednicy i poobserwować go. Ja go dzisiaj pokażę krótko, natomiast jak sobie będziecie robić, to poświęćcie sobie na to troszkę dłużej. Trzeba sobie usiąść wygodnie. To może być jakiś wygodny siad typu Vajrasana albo też w siadzie skrzyżnym. Możecie też to robić w zasadzie na krześle siedząc. Trzeba usiąść tak, żeby plecy były w miarę proste i można sobie zamknąć oczy, poczuć przez chwilkę, jak miednica siedzi na tam stopach albo na krześle i przenieść sobie teraz uwagę na spojenie łonowe i kość ogonową. I teraz będziemy delikatnie przesuwali, pochylali miednicę raz do przodu, raz do tyłu. Tak jakbyśmy chcieli najpierw opuścić kość łonową do dołu, a kość ogonową w górę. Nie do przodu, ale jakbyśmy ją w górę chcieli unieść troszkę. A potem w drugą stronę kość ogonowa idzie do dołu, a kość łonową staramy się delikatnie jakby unieść w górę. Też nie pchać całkiem w tył, ale bardziej ruch w górę. Ona i tak pójdzie w tył, ale będzie to łagodniejsze, jak skupimy się na wydłużaniu tego do góry. I ja może dam ręce do tyłu, żeby było widać. Przez chwilkę jakby poruszamy sobie miednicą w ten sposób. Zaczynamy sobie od bardzo małych ruchów, bardzo delikatnych, po to, żeby zobaczyć, czy są jakieś napięcia w miednicy, czy są jakieś ograniczenia, czy w ogóle umiemy to robić. Dajemy sobie na to Kilka chwil, nie wiem, 5, 10 takich ruchów, po czym odpoczywamy sobie. Staracie się nie siłować, czyli nie robić na siłę, nie robić też szybko tego ruchu, bo wtedy zgubimy część wrażeń, które tam głęboko są ukryte, tylko dosyć powoli. Potem sobie odpoczywacie. Jeśli poczujecie się zmęczeni, możecie się położyć na plecach, odpocząć chwilkę. Potem wracamy sobie z powrotem do tego ruchu i jakby obserwujemy sobie, czy możemy pogłębić troszkę ten ruch, czy możemy bardziej odchylić miednicę w tył i w przód. I kiedy robicie ten ruch i poczujecie jakieś napięcie, jakieś takie ograniczenie w ruchu, to wtedy nie przekraczacie tego ruchu w tą stronę, tylko idziecie jakby w przeciwną stronę. Szukacie sobie łatwych ruchów. I zaobserwujcie sobie też, jak poruszając miednicą, jaki to ma wpływ na tułów, na kręgosłup i na głowę. Co się dzieje z kręgosłupem, kiedy miednica idzie w tył, odchyla się do tyłu? A co się dzieje z kręgosłupem i z głową, kiedy ona pochyla się do przodu? I dołączamy teraz, jakby wspomagamy ten ruch, czyli jak miednica idzie w tył, to my troszkę się pochylamy. Jak miednica pochyla się do przodu, to jakby pozwalamy, żeby kręgosłup wydłużał się do góry. Bo tutaj niejako ta miednica, jak pochyla się do przodu, to ona jakby wypycha kręgosłup w górę. Staramy się trzymać przy tym barki nad miednicą, żeby nie wychodzić w ten sposób poza jakby oś ciała. I kilka chwil sobie na to dajecie, a potem odpoczywacie. I można się też położyć, bo czasem jak są jakieś napięcia większe, wtedy szybciej się męczą gdzieś tam mięśnie w miednicy, w plecach i być może będzie trzeba odpocząć. Teraz jak sobie to poćwiczycie, to w zasadzie w każdych skłonach wykorzystujemy ten sam sposób pracy. Jakby taka już ostateczna pozycja, paścimottanasana. Siadacie sobie, taka wersja pełna, siadacie sobie w dandasanie, plecy są delikatnie wydłużone, nogi są proste, stopy razem. Delikatnie wydłużamy nogi, palce utrzymujemy wzdłuż, wydłużone do sufitu. Starajcie się nie zadzierać palców w ten sposób, bo to napina stopy i napina wnętrza nóg i pachwiny. Raczej jakby wydłużałabym palce do góry.
I teraz z wdechem unosimy sobie ręce do góry i z wydechem robimy skłon. Najpierw właśnie idą biodra, miednica. Starajcie się nie pchać tutaj jakby lędźwi do przodu, tylko same biodra. I jak czujecie, że już ten skłon z bioder jakby już osiągnął maksimum, wtedy rozluźniacie tułów. Ręce na razie obok nóg. Z wdechem dociskacie nogi do ziemi, odpychacie się od nich, brzuch się też trochę napina i wydłużamy się do góry. Wydech, skłon. Z wdechem do góry. Fajnie powtórzyć sobie kilka razy, bo za który... No. Potem skłaniamy się i zostajemy sobie w skłonie. I teraz jeśli dłonie są blisko stóp, chwytacie sobie za zewnętrzne krawędzie stóp albo za paluchy, tylko tutaj często jak chwytacie za paluchy, to napinamy paluchy, więc warto chwycić się w ten sposób, ewentualnie chwycić się za nadgarstki ponad stopami i nie przyciągamy się rękami, tylko wykorzystujemy uddiyana bandhę do tego, żeby pogłębić skłon. Teraz ja najpierw powiem, jak ją jakby wprowadzić do skłonu, a potem pokażę, mam nadzieję, że będzie tutaj to widać. Czyli broda przyciągnięta do mostka. Robię wdech, wydech. Po wydechu trzymam mula bandhę, zatrzymuję na chwilkę oddech. Ta mula bandha się tam troszkę wzmacnia, zasysa się też trochę krocze. Po wydechu i zatrzymaniu oddechu robię uddiyana bandhę, czyli ten udawany wdech. Potem trzymam tyle czasu, ile czuję, że jest to dla mnie komfortowe. Potem rozluźniam brzuch najpierw, a potem robię wdech. I kolejny cykl oddechowy. Popatrzcie. I jeszcze jeden. Po odpowiedniej ilości oddechów z wdechem odpycham się od nóg, unoszę się do góry i z wydechem opuszczam ręce na dół. Nie wiem, na ile to było widać, ale ta uddiyana bandha spowodowała, że mój tułów się troszkę uniósł w górę i wydłużył. I wtedy to wydłużenie mogę wykorzystać do tego, żeby po prostu jakby rozluźnić się, gdzieś tam wydłużyć trochę ręce, żeby też rozciągać boki tułowia. Pamiętajcie, że w uddiyana bandzie nie wciągamy brzucha, nie napinamy mięśni brzucha i nie przyciągamy się rękami. Jakby całość wydłużenia następuje w Z uddiyana bandhą. Teraz wersja uproszczona tej paścimottanasany jest taka, że jeśli siadacie na ziemi i miednica się odchyla, no to ten skłon będzie w zasadzie taki, niezbyt komfortowy. Wtedy możecie wziąć sobie pod pośladki tak wysoko, jak tylko potrzebujecie, żeby ustawić waszą miednicę w pionie i żeby mógł nastąpić w niej ruch i delikatne też pochylenie do przodu. I robicie sobie w ten sposób. Teraz tutaj łatwo przeprostować kolana, więc albo trzeba coś podłożyć pod łydki i utrzymywać troszkę jakby aktywniejsze nogi, albo docisnąć pięty i zgiąć lekko kolana, trzymać no, te łydki bardziej aktywne, żeby nie przeprostować nóg. I robicie sobie to w ten sposób. Też skłon może być niewielki, może być tutaj. Tak? Tylko fajnie jakby poczuć ten ruch z bioder. Można też dać sobie nogi szerzej i jeśli nogi się zginają, to pozwolić im się zgiąć. I można je po prostu albo tak trzymać, albo też wsadzić sobie jakiś koc pod kolana i zrobić po prostu ten skłon bardziej luźno. Tak zwiesić się trochę. Natomiast jak w każdym skłonie, jak poczujecie, że napina się odcinek lędźwiowy, tutaj plecy się napinają, trzeba się niezwłocznie jakby wysunąć ze skłonu do takiego momentu, w którym nie będziecie czuli napięcia w plecach, bo to będzie dosyć niezdrowe i niebezpieczne dla kręgosłupa. Oczywiście mówiąc o napięciu w plecach, nie mam na myśli takiego łagodnego rozciągania, ale ból w plecach albo takie uczucie, które pojawia się przed pojawieniem się bólu w plecach. Kolejnym wariantem jest skręcona paścimottanasana. Wersja taka pełna jest z dandasany. Z wdechem unosimy ręce do góry. Z wydechem skręcamy się w lewą stronę. Z wdechem wydłużamy się jeszcze troszkę. Z wydechem pochylamy się jakby prawym bokiem do nóg. Opuszczamy prawy łokieć po zewnętrznej stronie lewej nogi. Chwytamy się za zewnętrzną krawędź lewej stopy, a prawą dłonią chwytamy za zewnętrzną krawędź prawej stopy. I teraz z wdechem dociskamy trochę nogi i do siebie, i lekko do ziemi, żeby się móc wydłużyć tutaj z mula bandhą. Z wydechem delikatnie zapieramy się łokciem o nogę, a łokieć lewy wydłużamy w stronę sufitu. I tutaj z wdechami się wydłużamy, lekko z wydechami pogłębiamy skręt. Pamiętajcie też, żeby nie robić wklęsłych pleców, żeby nie pchać lędźwi i miednicy za mocno do przodu, bo to też może napiąć plecy. Z wdechem unosimy się do góry, Z wydechem skręcamy się w drugą stronę i z kolejnym wydechem robimy na drugą stronę. Łokieć po zewnętrznej stronie prawej nogi, a prawa dłoń chwyta się za zewnętrzną krawędź lewej stopy. Z wdechami wydłużamy się, odpychając się od nóg, czyli z nogi do ziemi, do siebie troszkę się dociskają i z wydechem zapieramy się rękami, to znaczy jedną ręką, druga ręka wydłuża się, skręca w stronę sufitu. Z wdechem do góry, a z wydechem na dół. Wersja uproszczona tej pozycji jest taka, że jeśli nie schodzicie mocno do skłonu, do krętoskłonu, można też sobie rozszerzyć nogi, ale można to po prostu skręcić się i pochylić troszkę i zaprzeć się całą dłonią za łydkę tą zewnętrzną. Druga ręka albo z tyłu troszeczkę jakby pomaga nam, albo chwytamy się tutaj za udo prawe, albo za ubranko, albo też możemy wziąć pasek, założyć za, jak skręcamy się w lewo, zakładamy za lewą stopę, chwytamy za pasek i teraz można chwycić się w sumie za pasek albo za nogę tutaj. Można też w sumie za tą wewnętrzną część prawej nogi. I teraz wydłużamy się trochę, pochylamy i skręcamy. Czyli zapieramy się prawą ręką, lewy bark i lewy łokieć delikatnie skręcają się w tył. Patrzymy przed siebie albo też możemy skręcić głowę. Potem idziemy w drugą stronę, czyli albo chwytamy się tutaj za ubranie, druga ręka w ten sposób. Jest jeszcze jeden wariant paścimottanasany, który jest takim łagodnym skrętoskłonem. Z wdechem unosimy sobie ręce, z wdechem skręcamy się troszkę i skłaniamy po zewnętrznej stronie, układamy ręce. I tutaj też możemy sobie zostać na tam kilka oddechów z uddiyana bandhą, czyli robimy wdech, wydech, po wydechu zatrzymujemy na chwilę oddech i uddiyana bandha. Potem z wdechem, odpychając się od nóg, unosimy się do góry i robimy sobie na drugą stronę. No i mamy jeszcze jeden wariant Niralamba paścimottanasana, czyli paścimottanasana bez podparcia, w której układamy sobie ręce na różne sposoby. Możemy się chwycić za łokcie w ten sposób, wydłużyć się i zrobić sobie skłon.
Możemy, tutaj potem musimy zmienić jakby skrzyżowanie rąk. Możemy sobie połączyć dłonie do Paschima Namaskar, barki, łokcie w tył, dociskamy nadgarstki i skłaniamy się w ten sposób do paścimottanasany. Możemy jeszcze chwycić, zapleść dłonie, odciągnąć dłonie, delikatnie barki wydłużyć się z wdechem, a z wydechem skłonić. I ręce wydłużają się w stronę sufitu. Nie przenosiłabym ich intensywnie ponad głowę, żeby nie zacisnąć szyi. Barki odsuwam od uszu, od głowy, a ręce wydłużam w stronę sufitu i trochę w stronę głowy. Z wdechem do góry. Potem trzeba zmienić skrzyżowanie rąk. No i w zasadzie można sobie jeszcze zrobić taki wariant, że unoszę sobie ręce do góry, zginam łokcie, kładę dłonie na barkach. Mam jakby prawa ręka na prawym, lewa na lewym i skłaniam się w ten sposób. Mogę też skrzyżować ręce, czyli prawy na lewy, lewy na prawy i w ten sposób zrobić skłon, potem pamiętając, żeby zmienić ręce. Mogę jeszcze zrobić w Gomukhasanie, czyli jedna ręka od spodu na plecy, z wdechem unoszę drugą, z wydechem opuszczam i robię skłon. Z wdechem do góry. No i potem oczywiście muszę zmienić sobie ręce. I teraz jak sobie to robię, mogę wchodzić kilka razy do pozycji, tak jak pokazywałam to na początku paścimottanasany, potem zostać, albo sobie po prostu wejść, kiedy ciało jest rozgrzane, wejść i zostać w pozycji. W zasadzie możecie jeszcze wiele innych wariantów tutaj robić w tej pozycji rąk, jeśli przychodzą Wam jeszcze jakieś do głowy. Dziękuję za obejrzenie filmu. Jeśli macie jakieś pytania, napiszcie w komentarzach, a ja na nie jak najszybciej postaram się odpowiedzieć. Dziękuję.